Ale chyba ostatnie branie i na haczyk szóstkę, na haczyk szóstkę spróbujemy. Tam coś wyskoczyło, tylko nie zwróciłem uwagi co. Też płotka to była? Duża fala, nie wiem, czy to nie boleń może siedzi. Obym się pomylił. Płotka, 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 płotka. Jakby tak do M tutaj nam ten... O, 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 może, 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 bo to jest płoć. Może będzie złoto, ale tak no pół na pół. Jest! <laughs> Równe kilogram. Równy kilogram. Jest! <laughs> Jest! Pięknie wyczekana ta płoć. Ale to się nakombinowałem. No i pięknie.